Niespodzianka. Popełniłem błąd. Nie błąd, ale nie zrobiłem na dzisiaj odcinka, dlatego będzie szybka porada na temat slow motion. Zapraszam Was. Znajdujemy się dzisiaj w innej lokalizacji, bo ja się przygotowuję, pomagam na obozie przez najbliższy tydzień, więc ciężko mi będzie nagrywać odcinki, ale będę nagrywał na tym obozie i może uda mi się coś Wam pokazać, jak nagrywać właśnie takie filmiki z eventów i też wrzucić jakiś filmik z tego obozu. Ale zanim się to stanie, to chciałem nagrać jeden odcinek, tak żeby jednak wrzucać odcinki co piątek, tak jak sobie obiecałem. Dlatego pokażę Wam, o co chodzi w slow motion. Trochę się garbię, bo sobie tak nisko kamerę <laughs> ustawiłem. Dlaczego to nagrywam? Ponieważ zauważyłem, że często ludzie nie wiedzą, na czym polega slow motion i mówią: o, możesz mi to spowolnić, i ja już nagrałem coś tak, że się nie da tego spowolnić, a ludzie mówią:
Spowolnij, spowolnij przecież.
To tak wystarczy spowolnić. Albo tak samo ludzie po prostu myślą, że to tak o się robi te slow motion i nie wiedzą, na czym to polega. Schowam telefon, bo tu mam siebie. Incepcja, widzicie? Milion was. Uuu. Na czym polega slow motion? Slow motion to jest nic innego jak robienie większej ilości zdjęć w ciągu sekundy. Tak jak mówiłem kiedyś w jednym odcinku, normalny film, taki standard kinowy, to jest za granicą w Ameryce na przykład 24 klatki na sekundę około, a w Europie 25 klatek na sekundę. Czyli wtedy w ciągu jednej sekundy naszego filmu mamy 25 zdjęć po sobie ułożonych, co daje nam efekt ruchu, tak? Żeby osiągnąć slow motion, musimy zrobić tych klatek dużo więcej. Taką standardową ilością klatek do slow motion w większości aparatów Full HD, w iPhone'ie jest 120 klatek na sekundę. Czyli mamy 120 zdjęć w ciągu sekundy. Jesteśmy w stanie dużo lepiej tą akcję zamrozić. Może to być też 240 klatek na sekundę, już coraz częściej spotykane, ale po prostu im więcej tych klatek, tym ciężej to wykonać, bo aparaty sobie z tym technologicznie ciężej radzą. Istnieją też kamery, które są kamerami super slow motion i one nagrywają 10 tysięcy klatek na sekundę. Na przykład jak macie taki kanał na YouTubie Slow Mo Guys, to oni właśnie używają takich kamer i te kamery potrafią rejestrować z bardzo dużym klatkażem, bardzo dużo klatek na sekundę. Wtedy możecie zauważyć takie detale, których nie dostrzegacie nawet swoim okiem. Dla tych, którzy myślą, o nie, czyli każde zdjęcie ze 100 będę musiał koło siebie ustawiać, dodam, że nie, kamery robią to za nas. Na przykład ten filmik mam nagrany w 100 klatkach i on odtwarza się normalnie. Jeżeli chcemy uzyskać efekt slow motion, to co musimy zrobić, to w programie naszym edycyjnym spowolnić ten filmik. U mnie robi się to w ten sposób, że klikamy prawym przyciskiem Speed and Duration I zmieniamy prędkość ze 100% na 25%, czyli wtedy wyjdzie nam 25 klatek na sekundę ze 100 i jak dajemy play, to mamy spowolniony filmik. Jeżeli mamy ujęcie 100 klatek na sekundę, to możemy je spowolnić do prędkości 25%. Robimy wtedy projekt w 25 klatkach, czyli taki standardowy. Wrzucamy klip w 100 klatkach i spowalniamy go do 25%, co nam daje wtedy 25 klatek, tylko te klatki były dużo szybciej zrobione i będzie ruch spowolniony. Teraz pokażę Wam, bo jesteśmy w trakcie, tam jest Patryk. Jesteśmy w trakcie budowania placu zabaw, więc postaram się Wam pokazać kilka ujęć i pokażę Wam ujęcie nagrane w 25 klatkach na sekundę spowolnione, że to nie działa. I pokażę Wam też ujęcie w 100 klatkach na sekundę spowolnione i jak to wygląda. Nie przedłużam tego, bo nie mam czasu, musimy budować. Obóz się zaczyna w niedzielę, nie możemy zmarnować ani chwili. Idę, a za chwilę postaram się Wam pokazać jakieś nagranie.